Proszę Państwa, już od poniedziałku gminę Grodzisk Mazowiecki będzie reprezentowała Luiza Złotkowska, wicemistrzyni olimpijska, brązowa medalistka Olimpiady w Vancouver. Serdecznie zapraszamy na scenę. Bardzo się cieszymy. Mieszkanka naszej gminy i wielka sportsmenka.
Szanowni Państwo, decyzją Rady Miejskiej Grodziska Mazowieckiego pani Luiza Złotkowska będzie naszym ambasadorem w świecie, wszędzie tam, gdzie dojedzie na łyżwach. I na koszulkach swoich w czasie występów będzie miała herb Grodziska z napisem Grodzisk Mazowiecki. I życzymy naszej medalistce olimpijskiej wielu sukcesów i mieszkańcy Grodziska zawsze będą Panią wspierać w Pani wyczynach sportowych. Wszystkiego dobrego.
Powitajmy, proszę Państwa, jeszcze raz niezwykle serdecznie.
Witam Was bardzo serdecznie. Jedyne, co mogę powiedzieć, to, że wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. I mam nadzieję, że z herbem Grodziska dojadę na moje trzecie igrzyska po trzeci medal. Bardzo dziękuję.